To była kompletna kompromitacja i jedna z najbardziej kuriozalnych pomyłek w historii podboju kosmosu. Rok 1999 miał być kolejnym świętem dla tych wszystkich, którzy fascynowali się misjami planetarnymi. NASA miała w drodze na orbitę oraz powierzchnię Marsa ambitne misje. Rok wcześniej agencji udało się wprowadzić na orbitę planety statek Mars Global Surveyor, a na powierzchni Marsa zameldował się lądownik Mars Pathfinder z pierwszym w historii łazikiem Sojourner. Niestety zamiast świętować, NASA musiała sypać głowę popiołem, dużą ilością popiołu i znów sięgnąć po frazę kosmos jest trudny.
W zdrowym ciele zdrowy duch. Białko, kreatynę i kolagen marki All Nutrition znajdziesz w sklepie SFD. Z kodem 0 zgarnij 10% rabatu.
Partnerem programu jest aplikacja inwestycyjna XTB. XTB. Tu pracują Twoje pieniądze.
Partnerem technologicznym kanału Zero jest x-kom.
Magazyn Zero już dostępny. 400 stron znakomitych treści w formie albumu lub w wersji elektronicznej. Zamów już teraz na magazyn.zero.pl.
Mój roast, koncerty, urodziny kanału Zero, prelekcje, debaty i spotkania z ekipą kanału. Kup bilet na Kongres Zero teraz.
Zacznijmy od samego Marsa. Czerwona planeta elektryzowała ludzi znacznie wcześniej, niż osiągnęliśmy umiejętności wysyłania czegokolwiek w kosmos. Jej bliskość, intrygujący kolor, ale przede wszystkim historia z ostatecznie, jak się okazało, nieistniejącymi marsjańskimi kanałami Schiaparelliego, o tym też koniecznie muszę kiedyś zrobić odcinek. To wszystko spowodowało, że w literaturze science fiction to właśnie Mars najmocniej pobudzał wyobraźnię ludzi. Wyobrażaliśmy sobie, że Mars może być siedliskiem pozaziemskiej cywilizacji. Snuliśmy wizję naszych podróży w to miejsce, a wizja zbrojnych odwiedzin Marsjan na naszej planecie wywołała też jedną z pierwszych medialnych panik. I mówię to oczywiście o słynnym słuchowisku radiowym Orsona Wellesa Wojna Światów. I nawet gdy dowiedzieliśmy się, że o żadnej cywilizacji nie może być mowy, Mars pozostał miejscem dającym nadzieję na odnalezienie pozaziemskiego życia. Choć w skali kosmicznej Mars jest blisko, dla naszych raczkujących możliwości przez długi czas był wyzwaniem. Ponad połowa wczesnych misji na tę planetę zakończyła się katastrofami. Taki Związek Radziecki, choć zaliczył kilka udanych misji na powierzchnię piekielnej Wenus, na czerwonej planecie poniósł kilkanaście porażek, Zaliczając tylko jedną w pełni udaną misję i to tylko na orbitę. Także lądowanie na Marsie jest po dziś dzień niebezpieczne ze względu na bardzo rzadką atmosferę, nie pozwalającą na tak efektywne hamowanie aerodynamicznie jak na Ziemi. Mam tutaj na myśli spadochrony. NASA nieprzypadkowo nazywa kluczowy czas takiego manewru marsjańskimi minutami grozy. Dość powiedzieć, że do dziś udanie wylądowały tam tylko dwa państwa. Wielokrotnie zrobiły to jedynie Stany Zjednoczone, raz udało się to Chinom. Wszystkie próby lądowania radzieckimi statkami zakończyły się katastrofami. No i mamy feralny rok 1999. Obie zmierzające na Marsa misje były elementami programu Mars Surveyor 1998. Pierwszy statek, Mars Climate Orbiter, miał wejść na orbitę czerwonej planety i przeprowadzić szeroko zakrojone i wieloletnie badania jego klimatu. Instrumenty statku miały pozwolić na stworzenie kompleksowej mapy pogodowej oraz określić rejony występowania wody. Climate Orbiter miał być też transmiterem komunikacyjnym dla innych marsjańskich urządzeń. 23 września statek rozpoczął procedurę wejścia na orbitę. Taki manewr w uproszczeniu oznacza konieczność wyhamowania statku na zaplanowanej wysokości do odpowiedniej dla niej prędkości orbitalnej. Oddziaływanie grawitacyjne planety nie pozwala wtedy orbiterowi uciec w głąb kosmosu, a odpowiednio dobrana prędkość zabezpiecza go przed upadkiem na jej powierzchnię. Niestety po kilku minutach kontakt z Climate Orbiterem urwał się i nie udało się już go nawiązać. Ponieważ 3 grudnia, czyli chwilkę po tym, miała lądować sonda Mars Lander, zarządzono błyskawiczne śledztwo. Okazało się, że bezpośrednią przyczyną utraty statku był jeden z najbardziej kuriozalnych błędów w historii kosmicznej eksploracji. Pomylono jednostki służące do obliczania ciągu silników orbitera. NASA pracowała w oparciu o system metryczny, podczas gdy dostawca elementów oprogramowania Lockheed Martin używał amerykańskiej wariacji brytyjskiego systemu imperialnego. Inaczej mówiąc, NASA używała newtonów, tymczasem Lockheed zamiast newtonów używał funtów. Już kilka dni przed rozpoczęciem manewru wejścia na orbitę Marsa okazało się, że dolatujący do Marsa statek znajduje się na wysokości od 150 do 170 km zamiast zakładanych wcześniej 226. Jednak ponieważ wartością graniczną dla jego przetrwania miało być 80 km, Nie zapaliło to w agencji NASA wystarczająco mocnych lampek ostrzegawczych. Nie panikowano też, gdy tuż przed rozpoczęciem manewru początkową wysokość skorygowano na 110 km, wciąż było przecież 30 km zapasu. Tymczasem według ustaleń śledztwa statek znalazł się ostatecznie na wysokości 57 km. Dla porównania Global Surveyor trafił w wyznaczone okienko z dokładnością 4 km, podczas gdy Climate Orbiter zanotował aż 170 km rozjazdu. Choć jeden funt to niecałych 4,5 newtona, wbrew pozorom nawet tak błędny przelicznik nie powinien przy pojedynczym manewrze spowodować takiego rozjazdu. To, co w NASA zignorowano, to niedokładności zauważone przez część obsługi już w czasie wcześniejszych manewrów korekcyjnych. Nie wnikając w szczegóły, problem określania pozycji statku w przestrzeni nawarstwiał się przez długi czas i NASA zwyczajnie nie wiedziała z wystarczającą dokładnością, gdzie on się znajduje. Niestety, mimo konieczności wprowadzenia alarmujących korekt, nie przyjmowano do wiadomości całej skali problemu. Koniec musiał być przykry. 57 km nad powierzchnią planety, wypadkowa gęstości atmosfery oraz prędkości statku spowodowała, że albo się tam rozpadł, albo odbił od atmosfery i poleciał w kosmos. Szczątków do dzisiaj nie udało nam się namierzyć, więc ostateczny scenariusz katastrofy pozostaje wciąż nieznany. Dlaczego jednak przegapiono tak oczywistą pomyłkę, szczególnie w sytuacji pojawiających się kilkukrotnie ostrzeżeń w postaci niedokładności trajektorii? Okazało się, że NASA zafundowała sobie sporo problemów czysto instytucjonalnych i proceduralnych. Zespoły dbające o poszczególne pola odpowiedzialności nie komunikowały się z sobą. Część z nich powoływano zresztą z powodu ograniczeń budżetowych zbyt późno. To powodowało, że nikt nie miał odpowiedniej wiedzy o całości procesów zachodzących tam, gdzie zadania grup się nakładały. Dodatkowo spora część obsady również z powodu braku pieniędzy zajmowała się kilkoma misjami równocześnie. Z tego powodu część oprogramowania wdrożono już w czasie trwania misji, ale nie zdołano przeprowadzić kompleksowych testów jego działania. Ludzie byli najzwyczajniej w świecie przeciążeni pracą, a poza tym co chwilę przeskakiwali z problemów jednego statku na problemy innej misji. Zawiodła też komunikacja awaryjna. Gdy część obsługi zauważyła problemy z pozycjonowaniem i zaleciła przeprowadzenie dodatkowego manewru podnoszącego dla bezpieczeństwa jego orbitę, wprowadzenie tej zmiany ugrzęzło w zawiłościach proceduralnych amerykańskiej Agencji Kosmicznej. Climate Orbitera zabiła więc suma wszystkich błędów popełnionych tak w czasie projektowania, jak i prowadzenia misji.
Wnioski z szybkiego śledztwa miały jednak w ocenie NASA tę wartość, że powinny pomóc uniknąć podobnych błędów w zbliżającym się lądowaniu Polar Landera. Niestety ten również poległ i rozbił się o powierzchnię czerwonej planety, potęgując szok kosmicznej społeczności. Ze względu na moment utraty kontaktu nie mamy aż tak dużej pewności, co tam się w ogóle wydarzyło. Analiza oprogramowania statku wykazała, że komputer mógł zinterpretować wibracje związane z rozkładaniem nóg lądownika jako już przyziemienie. To skutkowało zbyt wczesnym wyłączeniem silników hamujących, no i rozbiciem całego urządzenia. Ostatecznie ten scenariusz uznano za najbardziej prawdopodobny. To jednak wcale nie był koniec nieszczęść NASA. Na pokładzie zespołu lądującego Polar Landera znajdowała się jeszcze sonda Deep Space 2, zawierająca dwa inteligentne impaktory Amundsen i Scott. Ich dolna część zawierająca instrumenty badawcze miała zagłębić się głęboko pod powierzchnię planety, a górna zapewnić komunikację z Ziemią. Ich separacja odbyła się zgodnie z planem, ale po uderzeniu w powierzchnię Marsa żadna z nich nie nawiązywała kontaktu z obsługą. Także i tutaj nie dało się określić pewnego powodu porażki, ale NASA stwierdziła, że badania naziemne prototypów były stanowczo zbyt mało dokładne i najbardziej prawdopodobnym jest, że sondy zwyczajnie okazały się za mało wytrzymałe. Trzy, a właściwie cztery porażki z rzędu, ponieważ w marcu 1999 roku NASA straciła także orbitalne obserwatorium Wire. Były bardzo poważnym ciosem wizerunkowym dla NASA i przyjętej przez nią taktyki o nazwie Faster, Better, Cheaper. Szybciej, lepiej, taniej. To podejście polegało na budowie większej ilości mniejszych, prostszych i tanich statków do misji typu Deep Space z założeniem, że część z nich może się nie udać. Taktyka ta została na NASA w pewnym sensie wymuszona przez amerykański kongres, który od dekad ciął bez pardonu budżety agencji. Lepiej było więc robić cokolwiek niż nic, a na misje tak ambitne i tak drogie jak Voyager czy Viking i tak dalej pieniędzy po prostu nie było. Stąd też ocena tych porażek, o których przed chwilą opowiedziałem, nie może być aż tak jednoznaczna, jak wskazywałyby na to po prostu suche opisy faktów. NASA podjęła się bowiem zadania, które wymagało przetestowania zupełnie nowego podejścia, co najczęściej wiąże się z błędami wdrożeniowymi. Tutaj problemem było to, że zbyt dobrze poszły pierwsze misje realizowane w ten sposób. Nie Shoemaker czy Stardust, Deep Space 1 czy marsjańskie Global Surveyor i Pathfinder zakończyły się ogromnymi sukcesami. To niestety uśpiło NASA, a kosmos nie wybacza. Zaprojektowano po prostu zbyt wiele misji, dla których obsługi nie zapewniono odpowiedniej ilości specjalistów.
A same misje znów zaczęto nieco za bardzo komplikować. To wszystko zemściło się w 1999 roku. Niemniej idea Faster, Better, Cheaper wcale nie umarła i realizowana jest do dziś przez przemysł New Space, czy to satelitarny, czy rakietowy. Jego ducha widać też choćby w programie księżycowej logistyki. W badaniu głębokiego kosmosu za chwilę też powinniśmy zobaczyć ponowne testy tego podejścia. Ich jaskółką jest choćby marsjańska misja Escapade, która powinna lecieć w 2025 albo w 2026 roku. Zresztą na dniach może się okazać, że w ten sposób zostanie zrealizowana misja Mars Sample Return, której oryginalny scenariusz pogrzebały nomen omen kosmiczne koszty. Ważne, aby zarówno NASA, jak i firmy prywatne, które stają się dziś koniem pociągowym branży kosmicznej, wyciągnęły z 1999 roku odpowiednie wnioski. Tanio, szybko i dobrze jest możliwe, ale zawsze powinno być kontrolowane przez dokładną analizę, czy nie posuwamy się w tym, aby za daleko. Agencja musi też podjąć walkę PR-ową o to, by ewentualne porażki pojedynczych misji nie rzutowały na opinię o całości. Elon Musk pokazał, że da się to efektywnie zrobić.
W zdrowym ciele zdrowy duch. Białko, kreatynę i kolagen marki All Nutrition znajdziesz w sklepie SFD. Z kodem ZERO zgarnij 10% rabatu.
Partnerem programu jest aplikacja inwestycyjna XTB. XTB. Tu pracują Twoje pieniądze.
Partnerem technologicznym kanału Zero jest x-kom.
Magazyn Zero już dostępny. 400 stron znakomitych treści w formie albumu lub w wersji elektronicznej. Zamów już teraz na magazyn.zero.pl.
Mój roast, koncerty, urodziny kanału Zero, prelekcje, debaty i spotkania z ekipą kanału. Kup bilet na Kongres Zero teraz.
Kliknij w jeden z polecanych filmów, aby obejrzeć najlepsze produkcje kanału Zero.